Dobra, to private robimy.
Cześć, z tej strony ogólnie Quartozane z ProGamesTV. Ja tutaj jestem, żeby wam nagrać relację z Suicune Day, czyli przez trzy godziny będziemy łazić i ogólnie szukać Shiny Suicuna. Oby było lepiej niż na Intejach, bo tam wiecie. I wbijamy na prywata, gdyż no jest taki problem.
Dobra, ja mogę stworzyć grupę.
Dobra, twórz, twórz.
Dobra, stworzę. E, bulba, ratata, bulba.
Bulba, ratata, bulba.
<laughs> No wchodzimy.
My.
Bulba, ratata, bulba, kto chce tutaj.
Wszyscy są.
Bulba, ratata, bulba.
Za trzy sekundy rozpoczynamy walkę.
Okej,
Mamy dwanaście osób w lobby, więc raczej na spokojnie zejdzie.
Jeden.
Co?
Czemu masz tego powerbanka?
To mój.
A.
No, no.
Mi też zdjęła.
Nie.
A mi też.
I...
Ja nawet nie patrzę, jakie to
Ponad tysiąc siedemset to dobry, nie?
Od tej kręt szybciej.
tysiąc siedemset cztery to seta chyba.
Ja mam tysiąc
I zwykły.
piętnaście hyperpotek to jest.
Zobaczysz, że u mnie shiny, patrz.
Zwykły.
Kto ma shiny?
Dobra, to na szybko łapiemy i lecimy dalej.
Zwykłe.
Zwykły na obu kontach.
Ja nawet nie sprawdziłem.
U mnie też.
Idziemy powoli? Połapiemy po drodze może, co?
O tak.
Dobra, to idziemy od razu.
On po prostu nie chce marnować pamięci.
Żelek, sto dwadzieścia osiem giga mam. Dobra, za pierwszym bolem siadł, to idziemy na ten gym od tutaj, o ten, tu. Idziemy i jeszcze na drugim koncie złapię. Ktoś ma shiny w ogóle?
Nie, bieda.
No, czyli w teorii z dwunastu osób nikt shiny nie trafił.
Jeszcze.
No. Dobra, to łapiemy jeszcze na drugim koncie i będzie cudownie. Sprawdzimy I V tego Suicuna, którego przed chwilą złapałem. I nie jest zbytnio ciekawy. A, tam.
Czwarte. Ale parkour.
Tak, musimy przez płot skakać, żeby dojść ogólnie do tamtego gyma. Dobra.
Okej, ja normalnie bramą.
Podoba mi się.
Dobra.
Chociaż może...
Czekajcie, nie wchodźcie jeszcze. Revive.
Dobra, P J miał Ratata. Czyli ogólnie wchodzimy do kolejnego rajdu i czekamy na shiny. Ciekawe, czy trafimy. Ogólnie zaraz wam zrobię przewinięcie, żebyście nie czekali dwie minuty, bo Niantic łaskawie nie chce nam zrobić przesunięcia o dwie minuty. To jest takie męczące. Ciągle czekam, aż jakiś zagubiony, nieznajomy, taki jak podczas Wigilii, przyjdzie i wejdzie do tego gyma.
Jaki kod?
P J miał
Dobra, zostało pięć sekund ogólnie. I liczymy na kolejnego shiny. Mamy trzynaście osób. Ktoś doszedł?
Też tam nie zabraknie.
No, chyba ktoś doszedł, bo...
No ale tam moglibyśmy powiedzieć. Oni w czwórkę biją.
No.
No ja mam jako tako, na drugim koncie już mam gorsze, nie? Bo revive'ów tam nie mam i tu jest problem.
Będzie shiny, shiny teraz jest.
Dobra, Go Shiny jeden siedem zero cztery.
Jaka jest
jeden siedem zero cztery około. Go Shiny.
Ile? Ile? jeden siedemset ma.
I teraz ten, czekam na...
Ile ma?
jeden siedemset.
No to już kozaczek, chłopie, dziewięć osiem jak nic.
To musisz złapać.
I zwykły. Zwykłe dwa.
Zwykły.
Zwykły.
tysiąc siedemset jeden.
Długo to robiliśmy, no nie?
No.
O nie chcę to
Minęło już piętnaście minut od rozpoczęcia eventu.
Zwykły.
No.
A tu?
No.
Też zwykły.
Zwykły.
Dwa razy.
Jeszcze końcówka.
Znowu nikt nie ma.
jeden sześć osiem cztery.
Znowu nikt?
Ja nie wiem.
Będzie mi uciekała.
Ten.
Gdyby Norbert nie nagrywał, to by powiedział.
No.
Nie no, nie obrażamy, uczy się rugby.
Kurde, mi też.
O. Złapać muszę, ale mam kupę, bo mam jeden sześć cztery zero.
jeden sześć osiem cztery.
No to jeszcze taki spoko.
Nie lubimy. jeden sześć.
Na tym koncie byłby pierwszy.
Od razu wchodzimy do rajda i ogarniemy zaraz.
Wchodzimy battle czy private?
E, battle tym razem, widzicie? Jest ten, puściutko.
Ej, udało mi się.
To wbijajcie, dobra, to na dwa konta.
Wbijamy.
Następny zrobię.
Dobra, czyli sześć sekund do rozpoczęcia.
Nie, nie, bo przy pięciu się resetuje.
I lecimy na dwóch kontach. Nie zdążyłeś wejść?
Nie, albo przy dziesięciu.
Nie zdążyłeś wejść?
Trudno, zrobię następny.
To na eksa w tym, w Kusuci nie może na dwóch zdążysz.
O, jestem. Mogłeś poprosić byśmy.
Powinny być chyba, bo ostatnio rozdanie już wiesz.
O, Kuba, ty też nie bijesz?
A na ile ty rajdów jesteś?
Na wszystkie.
To zarąbiście.
Tylko że ja jeszcze pięć przeloguję się na konto czternasty poziom.
Dobra. Go Shiny.
Ty, to ja może z wami zrobię jeszcze na koncie z piątym levelem, co wy na to? Fajnie będzie.
No dobra, no.
Zawsze coś.
No.
Znowu takie średnie I V.
Czaszki
I zwykły.
No, dziewięć
dwanaście rare candy, o kurde.
Dobra, na drugim koncie teraz. Chłopak Shiny trafił.
Ten Mateusz.
Wy chyba.
Nie.
Nie, jednak nie, fałszywy alarm.
My mówimy.
A ja mam tylko na tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć.
I zwykła.
To nie, weźcie mnie tak nie wnerwiajcie.
Jak fałszywy shiny?
Pokaż.
Na brata koncie.
O Jezu, jest shiny!
Znowu?
Ale zarąbisty jest.
Nie. Pierwszy shiny.
Serio.
O matko! Chcę go mieć!
No i właśnie teraz wszyscy się napalili i będzie wojna.
No, ale to jest ten, na koncie brata, to jest naj... Oh.
O nie! Wywal mu bole, wywal mu bole!
Nie, już zapomniałem.
No.
Jak coś to w ogóle może shiny zrobić.
Teraz macie przy okazji poradnik, co zrobić, jak shiny na koncie brata siada.
Ania, siądź.
Dobra, na drugim koncie same dobre I V lecą.
Boże, ale on będzie robił...
Ale trudno się go w ogóle jakoś łapie.
Mi na razie każdy siada.
No, ja nie wiem.
Dobra.
Kurde, dajcie mi shiny na moim.
dziewięć boli.
Tutaj. Po co mi tu?
No. Jak zapie dwa ze żonej zapłaty.
Zrobię szybko drugie konto mojemu bratu.
Złapany na moim. Dobra, idziemy na kolejnego, chodźcie.
No czekaj.
Ale po drodze ten, nie wchodzimy jeszcze, spokojnie. Po prostu czas, nie? Dobra, to idziemy na kolejnego rajda. Na razie wszystkie siadają, więc jest dobrze. Tutaj mam Suicune i jakbyście chcieli, ogólnie możecie zostawić coś po sobie w komentarzach. I wtedy wam jakiegoś z tych tropiusów cudownych podaruję. Bo mówię, że mam trochę ich, one są ogólnie legalnie zdobyte, żeby nie było, że jakiś fake G P S czy coś. Łapałem na Krecie i rok temu w Maladze. Tak, w Maladze w Hiszpanii jest, ledwo zasięg łapie, ale to jest tak, że jeżeli jest regionalny, to jest osunięcie stu kilometrów. Że jeżeli na przykład sto kilometrów przed Malagą jest, to Malaga się ledwo, ledwo łapie. I złapałem tam jakoś z dwanaście, bo lury zarzucam do dwunastej w nocy jak jakiś maniak, no ale cóż, to co mama pomyślała, wolę nie wiedzieć. To ja też już ten łapię na drugim i wbijam. Dobra, to znowu wam pominę czekanie, żebyście nie wnerwiali się czekając tak jak ja. Znowu wam uruchamiam, tym razem trochę innym teamem, gdyż no mam osiemdziesiąt revive'ów chyba odłożone.
Nie ustawiłem.
No ja teraz trawiaste, bo wiesz, osiemdziesiąt revive'ów mam.
Dragonite nie ustawiłem.
Na drugim koncie już mi się kończą, więc widać Suicune na Suicuna, no cóż.
Dobra, go shiny seta.
Dokładnie. No shiny
Nie, ja ogólnie mam shiny dziewięć sześć najwyżej. Nie mam seta.
Nieźle.
Dobra, shiny, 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 shiny. jeden, sześć, sześć, sześć. Będzie shiny.
Ja, ja miałem takiego przed chwilą złapałem.
No, nie jest. Zwykły. No to już drugiego shiny w ekipie mamy.
Kurde.
Nie.
Dobra.
Dobra, ale to jest ładne. Shiny. Zwykła.
O, no to trzeciego shiny w ekipie.
No nie, a tutaj dwie
Ja, ale ja mam shiny jeden sześć osiem siedem. Nie najbardziej.
To dobre, ale...
Tak, wiem, to masz pineapple.
No to już wiadomo, że na razie shiny nie mam. Na dwóch kontach.
Na czwartym
Jeśli złapię drugiego, to ci oddam.
On też.
Mi oddasz.
On, on ma siedemnasty level chyba.
Już mam dwudziesty.
Dobra, to łapiemy.
Dobra, to ja chcę na
Od razu na little. Jestem kradziejem.
Idziemy po drodze, już łapiemy. No dobra, chodźcie. Łapiemy teraz po drodze, gdyż trochę czas nas goni. O. Dobra, ogólnie mam nadzieję, że siądzie. Do tego kolekcjonerskiego. O, chłopak chce mi oddać shiny. No to jak złapię shiny, też mu możesz oddać.
<laughs> To mi oddaj lepiej.
Nie wiem.
Dobra, i lecimy. U! Wyłączył mi się ten. Nie. Wyłączył mi się ekran chwilowo, nie wiem czemu. O! Dobra. Przepraszam, wyłączyłem przez gesty.
Ruch drogowy w Olsztynie.
Nie mogliście zobaczyć moją tapetę. Dobra. Więc łapiemy dalej.
Gdzie my teraz idziemy?
Złapany. E, ogólnie idziemy w kierunku Stomila. Zahaczymy o Leonarda i dwa gymy, czyli mamy trzy gymy tak po drodze. Doszliśmy na miejsce rajdu, nie? Ja musiałem przebiec, bo grupa taka mało zmotywowana była. No oprócz jednej osoby, ona tam ze mną biegła. No ale liczę teraz na Shiny za ten opiekuńczy bieg. Taki wiecie, biegłem, opiekowałem się ekipą biedną. Zostało pięć sekund do rajdu, no w sumie już trzy, dwie, jedna. No i wchodzimy. Dobra, liczę na Shiny, bo mówię, że jak tutaj przybiegłem, to liczyłem, że jednak jak będę takim sprintem biegł, to większa szansa na Shiny będzie, nie?
Dobra, ale chciałbym shiny tego, bo to już jednak ten piąty rajd to tak już obowiązkowo.
Mi też.
jeden sześć siedem cztery to mój najlepszy, bo na drugim koncie same słabe mam. Zwykły i zaraz drugie konto sprawdzimy. Kolejny? A, u niego pierwszy w sumie.
U mnie pierwszy.
U mnie drugi z rzędu shiny.
O Jezu, chłopak kradnie.
Ja jestem kradziejem, no.
Shiny! Na, znowu u brata.
Co?
A u siebie?
Ile shiny na jednym rajdzie padło? No właśnie też tak patrzę, nie? Jednak Niantic biegania nie docenia.
Nie wszyscy są w niebieskich.
No właśnie.
No ja niebieski jestem, a shiny nie mam, chłopaczku.
Nie, ale zobacz, bo my się po prostu już nabiegaliśmy w życiu, a oni nie, więc dlatego.
Ej, mamy problem. Idziemy tam dalej, czy jak? Tam jest przejście, czy nie?
A czemu ma nie być?
Ale tam dalej. Jakbyśmy poszli prosto, bo teraz marnujemy czas trochę stojąc.
Nie no.
Dobra, na dwóch kontach zwykły, więc zaraz idziemy na szósty rajd i sprawdzamy. O, siadł. Na razie każdy.
E, nie, nie siednie mi.
O!
Mi nie wejdzie.
Oby na drugim koncie.
Ucieka mi tysiąc sześćset? A, za dwa no okej. Już mam trzy tysiące.
Kurde, a ja żadnego shiny nie. Chociaż za te pieniądze.
Już na drugim koncie nie dam rady jakoś wejść. I... Private, tak? Jaki kod?
Tak, Private, private. Pikachu, Butterfly miał.
A sobie zobaczę w ten, ile mam ponad
Butterfly
Miał, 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 miał. Dobrze. Perfekcyjnie.
Nie, nie, nie.
Teraz szybko na drugie konto się przeloguję, bo moje już odpadło.
Dobra, już
Wyjdź z publicznej. Na, my na prywatnie.
Dobra, więc weszliśmy do kolejnego rajda i lecimy ponownie. I co mówiłeś o tym ogłoszeniu? Co? No teraz rowerem jestem. No przecież ja jestem rowerem.
sto pięćdziesiąt.
Muszę do domu wrócić.
Nie jest shiny, już myślałem, że będzie trzeci z rzędu. Dziewięć.
Dobra, zobaczymy. I zwykły. Niestety zwykły, więc na szybko złapię. I już podchodzimy lekko pod drugiego. Który to już?
Drugi.
O Jezu. Chłopak łapie drugi.
Ej, ja za pierwszym bolem złapałem, więc Goldenek nie musiałem marnować git.
No ja ci powiem, ja niedługo na pineapie będę łapał.
No, jej. To chcesz tego, tego?
No wiesz, by nas to za dużo kosztowało, ci powiem.
Na razie.
Mam sześćdziesiąt tysięcy tego.
No to, to za mało.
A ile to ciebie?
Dużo. Nie wiem szczerze, bo które mam z tobą serce?
osiemdziesiąt tysięcy, dobra.
No właśnie na trzecim sercu, nie? Na trzecim, dobra. osiemdziesiąt na trzecim. Na trzecim osiemdziesiąt, na czwartym czterdzieści, a innych nie bierz pod uwagę, bo na drugim osiemset tysięcy, a na pierwszym milion. Tak, wbijamy chyba. Ja jeszcze łapię na swoim, ale jak coś wyjdę, bo taki średni jest. Tak, tak. No widzicie, teraz bez cięcia się obyło ogólnie. Więc wchodzę od razu, szybko złapię i chyba zdążę wejść.
To łapiesz?
Dobra.
A mi to tak samo skoczyło.
Ej, wbiliście już?
Dobra, osiem boli.
Co?
Bo muszę się przelogować.
Zdążysz, spokojnie, ja jeszcze łapię.
Ja też
Ja muszę się przelogować i połapać trochę, żeby wybrać team.
A, to.
A to.
To nie, nie, nie.
A to wejdę sam jeszcze z wami na ten bo tu jeszcze łapię i tak.
Dobra, jest. dziewięćdziesiąt sekund, więc spróbujemy szybko.
A ile jeszcze? dwadzieścia siedem.
To jest sport ekstremalny.
No.
Nie jakieś narty zimą czy coś, tylko chłopie, minus siedemnaście stopni shiny dratka, ja to pamiętam. Te Community Day nieszczęsne.
Może ja też wtedy z domu.
No.
Śnieżycy na Pieczewie.
czternaście sekund zdążyłem.
Nikogo na ulicy,
dziesięć. Ja nie wbijam, super. Tak.
Dobra, spokojnie.
Czekaj,
Kolejny rajd wbijesz.
A, nie zdążyłem uleczyć przez ten czas. Dobra, będę bił ten. Zaraz, spokojnie, mam i tak dobre Pokemony.
Chyba za chwilę.
Dobra, lecimy dalej. I zaraz zbijemy.
Ja teraz będę bijał tylko kilometry.
Dobra. Siedem osób daliśmy radę, więc Na szybkości sprawdzamy.
Git.
No nie, nie wierzę,
Jak będzie o dwu, u dwóch osób shiny. Na pewno u mnie.
Oby.
To wiadomo chyba.
Oby u mnie był, no kurczę, zasłużyłem sobie.
No zasłużyłeś.
Dobra, jest taki siedem trzy, taki średniawy bym powiedział.
U mnie bardzo słabe.
Jak?
O nie, o nie.
Zwykły.
Nie, nie, nie. Ja nie mam żadnego review. Nie. Nie będę walczyć. Nie ukradłem, kurczę.
Dobra. Teraz szybko łapiemy.
Shiny na trzeci!
Jak nie masz oczywiście, bo jak masz, to mało.
Jak masz, to szesnaście, osiem i tysiąc.
On ma trzydzieści pięć tysięcy.
Nie osiem, tysiąc osiemset i sześćset.
Tysięcy.
tysiąc osiemset.
Tylko żeby się dało.
Mówię ci. tysiąc osiemset lub tysiąc sześćset.
Fajnie bije ogólnie. dziesięć na dziesięć.
O, dobra, łapiemy.
Poczekaj, poczekaj, aż zajdzie i wtedy.
No, intens normalnie.
No. Kurczę.
Ale kurde.
No dobra.
Dobra, złapany. O, gratuluję. Kasia wbiła trzydziesty poziom, więc możecie wbić brawo, bo od trzydziestego poziomu ma te same I V co my.
Jest, brawo.
Więc wracamy. I ogólnie spróbujemy znowu trafić shiny. Tym razem jestem na jedno konto, bo nie udało mi się zalogować.
Tak, Promocji na Bobowi.
Bijesz sobie jednym Pokemonem.
Ja jeszcze będę wracał.
Okej, zeszło.
No to masakra, jednym słowem.
Masakra.
Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga. jeden, sześć, pięć, osiem i...
Bla, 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 bla.
I zwykły.
Zwykły, super, ostatni raz.
Ty, niebieski! O tak, ten zwykły u brata, kurde.
Ej, mam chyba shiny, bo kręci ogonem.
A to pamiętam. Reggie Ice bo ręku rusza, nie? No. Na pierwszym świat idziemy. Chodźcie, tempo, tempo. Dobra, więc wróciłem i ogólnie zaraz rajdujemy. To jest dziewiąty rajd, więc trzymajcie kciuki za to shiny.
Coś takiego. No.
A później jeszcze gorzej będziecie mieli.
Damy radę. O, no mi się wydaje, że nie zeszliśmy poniżej stu, ale nie wiem.
Zeszliśmy.
Dobra. Na raz? No to w takim razie było gorzej, kolega miał rację. Dobra, jeden sześć cztery cztery, więc seta to nie jest. Ale shiny czy nie? Shiny! Jest! Łapiemy na pineapie, elegancko, na ekscelencie jeszcze.
Ja nie ukradłem. Dzięki, dzięki mnie to masz, jakbym ja bym...
Proszę bardzo, kolego, pokażę ci go.
O Boże.
Ładny jest.
Nie temu dał.
Dobra, więc jest shiny, słabe I V, ale jest, więc nie narzekam.
Jeśli mam tako, mi nie spada.
Przez tydzień. Dobra, mamy Shiny Dragonite'a.
Jaki I V?
Mm, zaraz ci odpowiem.
Ale jak laki było.
A price zwykły jest. Spadł tobie, no. Słabe też, ale no jest, to sobie zostawię, no. Koleżanki koncie, wejść czy nie? Nie wejdę.
Level tutaj z Charmanderem?
To na moje się zaloguj.
Nie.
Ty, a jestem...
Na razie próbuję dalej Zuzi zrobić, wiesz? Bo chodzi o to, że chciałem się na jej konto zalogować, a komuś innemu się zalogowałem.
Chyba nie, widzia...
Na ten boxa?
Nie widziałeś Joy-Cona mojego.
Nie, pokaż, pokaż. Pokazuję Joy-Cona, ale niestety widzicie, bez kamery, więc wam nie pokażę. No ale cóż, dobra, bijemy. Go drugi shiny.
Smash Bros.
Bo tam dwa był, ale Smash Bros. Świetny jest, naprawdę, fajnie mi się grało, wiesz?
Ja to bym właśnie kupił sobie, jak to by była, znaczy jeszcze muszę kupić sobie kolejną Zeldę, Pokemony, e, Luigi's Mansion, nie, to, to chyba
No. Ty, idzie nasz. Bez nas.
E!
Ale on mówił, że...
Że co idzie?
Nabijam coś.
A, dobra i zwykły. No to nie ma dwóch pod rząd.
Ja będę miał shiny na stówę. Kurna no.
<laughs> Coś te na stówę nie wyszło. Ale muszę wam powiedzieć, wiecie co? Ja mogę mówić, że na stówę mam jeden sześć siedem trzy, bo to trzeci pod rząd taki. Dobra, więc idziemy na kolejnego rajda. Ktoś miał shiny teraz?
Nie.
No to teraz w ogóle nikt nie miał. Dobra, lecimy dalej, nie? Wracam oczywiście i zbijamy kolejnego rajda. Kto nie ma shiny jeszcze z tej ekipy naszej?
Ja?
Raz, dwa, trzy, cztery, ale ty złapałeś bratu trzy, czyli masz. Więc trzy osoby nie mają, a jedna tylko kłamie. Mi chodzi o shiny bardziej, bo Rayquazę to już mam, ale jedną. No więcej bym złapał, tylko że jednak no...
Jak komuś się shiny pojawi, to Spinową się łapie za pierwszym razem od razu.
No wiem, wiem.
No bo to shiny.
Na razie on zejść nie chce. Dobra, zszedł.
trzydzieści?
Więc zaraz zobaczymy. Ja... No? Teraz dobrze, bo Adam, Adam Jankowa doszedł do nas. To jest zbawienie. Uwaga! Shiny! Drugi!
Dlaczego ja nie?
jeden sześć siedem sześć. Koledzy.
jeden sześć pięć cztery.
Pokaż jeden, jeden, sześć, siedem, sześć.
Tak, dwa już.
A ja mam jeden, sześć.
A ja teraz właśnie będę patrzył.
A mówiłem, że mam, będę miał teraz shiny, bo jestem niebieski. I co?
Ja muszę na tym zdobyć jakiegoś.
Ja jestem na tym koncie czerwonym, także...
Dobrze, więc widzicie, jednak ja nie oszukiwałem, że te szczęście to jakieś tam mam.
Zaraz przeloguję się na niebieskie. Patrz, uwaga, patrz, shiny będzie.
Uwaga!
Czekaj, czekaj,
Patrzymy, patrzymy, bo mu ten, wywaliło go. Sprawdzamy. Zwykły! Dobra, lecimy, koledzy. Po drodze wszystko łapiemy, wiecie, tempo. Łapiemy. Ogólnie przez problemy techniczne nie nagrałem całego eventu, ale podsumowanie jest takie, że zrobiliśmy osiemnaście Suicune'ów. Trafiłem dwa shiny, zresztą zaraz wam je pokażę. E, trafiłem tutaj dwa shiny, jeden dziewięć sześć V i oczywiście jeden ląduje do Zuzi, gdyż przez problemy na tablecie nie mogłem zrobić żadnego Suicuna na jej koncie, tak? Czyli no jak widzicie, tym razem się udało złapać tego shiny. Oczywiście tego jednego mogę mieć na trade, ale najlepiej za Enteja shiny, bo również go nie mam. No to dziękuję i to na tyle w tym odcinku. Tak, cześć!